Puszczam nagrywanie i teraz udostępniam swój ekran. Zobaczmy, mamy otworzone i mamy tutaj, że będzie musiał Excel liczyć nową liczbę. Mamy tutaj int typu int, zmienna liczba. Ze względu na to, że użytkownik będzie musiał podać jakąś liczbę i ona będzie zapisana w szufladce liczba. Czyli tutaj zamiast hello world zrobimy tak, że będzie podaj liczbę. Oczywiście na razie bez polskich znaków, bo nie mamy tutaj, ale podaj liczbę. Z odstępem po to, żeby w tej samej linijce ten użytkownik wpisywał. Dlatego, moi drodzy, likwidujemy endl. Nie będzie w nowej linijce, tylko w tej samej. Jeżeli już mamy tutaj, że on podał tą liczbę, to pamiętamy o tym, że musi zostać to wpisane w szufladkę zmiennej liczba. Czyli teraz cin w drugą stronę strzałeczki liczba. I teraz on już wpisał tę podaną przez użytkownika liczbę do szufladki, do zmiennej liczba. I teraz mamy ten warunek. Jeżeli liczba, którą podaje użytkownik, będzie mniejsza od 100, to ma dodać 100, a jeżeli będzie większa od 100, ma ją tylko przepisać. Tym samym, moi drodzy, teraz dajemy funkcję warunkową, logiczną if. If, otwieramy nawias i teraz piszemy ten warunek. Jeżeli liczba jest mniejsza od 100. To jest warunek, pisze się tutaj w tych nawiasach. Jeżeli liczba jest mniejsza od 100, na końcu tutaj nie stawiamy żadnych średników. Jeżeli to jest mniejsza od 100, to teraz wykonanie programu dzieje się w takich klamrach. Co, przepraszam, code block ma robić program, jeżeli ta liczba będzie mniejsza od 100? No to niech on doda 100, ale niech to powstanie nowa zmienna, czyli nowa liczba równa się liczba plus 100, czyli, oj, przepraszam, plus 100. Dajemy tutaj średnik. Tym samym on tutaj zrobi obliczenie, następnie wyrzuci na ekranie właśnie tą nową liczbę, czyli cout Dajemy. I oczywiście w cudzysłowie tutaj co wpisać? Nowa liczba, dwukropek, spacja, tu ma być wpisane. No i oczywiście tutaj musi zatem wyrzucić zmienną nowa liczba. Czyli tutaj dajemy tak, nowa liczba. Nowa liczba i dajemy średnik, czyli nowa liczba. Co w pozostałych przypadkach ma robić program? W pozostałych przypadkach to jest polecenie już else. Else, tu jest bez nawiasów, pamiętamy, bez nawiasów, chociaż jakby zostały puste, to nic nie szkodzi, ale tutaj dajemy już bez nawiasów. No i oczywiście tutaj w pozostałych przypadkach też wykonuje się program. O, skopiuję sobie to, Ctrl C, zobaczcie, daję Ctrl V, nowa liczba i tutaj nie nowa liczba jest taka, tylko muszę tutaj dać inaczej. Nowa liczba to ta sama liczba, dwukropek, spacja. Oczywiście zapomniałem jeszcze o tym, że tutaj musi być cudzysłów, spacja i tutaj dajemy wyrzucenie liczba. Nie nowa, tylko ta sama liczba, on ma nam ją wypisać. W pozostałych, zobaczcie, przypadkach. Czyli jeżeli byłaby mniejsza, no to ma dodać 100. W pozostałych, czyli jest większa od 100, to ma wypisać komunikat nowa liczba to ta sama liczba i ma ją wypisać. To, co on poda, to będzie to samo podane. Czy możemy uruchomić program? Uruchamiam program. O, błąd mam. Dlaczego mam błąd? Proszę mówić. No. Kto ma pomysł?
Bo nowa liczba napisana razem?
Bo tam jest nowa liczba.
Nie wiem, bo to jest w tym miejscu.
Właśnie.
Nie,
Albo nie jest w tym nawiasie.
nie, nie.
Nowa liczba jest razem napisane.
Może.
Bo nie, bo mniejsza niż 100 chyba.
Nie.
Nie.
Moi drodzy, tutaj specjalnie to zrobiłem po to, żebyście zobaczyli jedną rzecz.
Nie wiem.
On obliczył nową liczbę, ale nie ma gdzie jej wpisać.
Ze względu na to, że nie zadeklarowałem szufladki zmiennej. Rozumiemy? Jeżeli nie zadeklarowałem,
Mhm.
Nie.
to on nie ma gdzie wpisać nowej liczby. Tutaj z przecinkiem daję nowa liczba, czyli musi być zadeklarowana też zmienna nowa liczba, po to, żeby program mógł wpisać w szufladkę ten wynik działania i później wyrzucić tą zmienną. To jest ta szufladka, ta zmienna. Jeżeli czasami zapominamy o tym i kombinujemy, co popełniliśmy tu źle, a tu jest wszystko dobrze, tylko na samym początku nie ma właśnie zadeklarowanej zmiennej. A teraz zobaczcie. Uruchamiam, pokazuje się, podaj liczbę. 89. Nowa liczba to 189. Uruchamiam jeszcze raz program. Podaj liczbę 120. Nowa liczba to ta sama liczba 120. A więc zobaczcie, program działa. Tym samym, moi drodzy Państwo, tutaj mamy ten program, gdzie mamy z jednym warunkiem, czyli mamy if, jeżeli, a w pozostałych przypadkach. Ale bardzo często jest tak, tak jak było w tym, co pokazywałem z tą temperaturą, że tam były trzy przypadki. Za zimno, idealnie, za gorąco. Zgadza się? Mieliśmy takie zadanie i teraz ja już to utworzę szybko. Tym samym ja, moi drodzy, skopiuję to, dam Ctrl C, utworzę nowy projekt, konsola aplikacji, C++ i nazwę go znak liczby. Znak liczby, znak liczby, znak, o tutaj mogę z spacją, znak liczby. Next i finish. Tutaj w tym znak liczby skasuję to wszystko, bo ja sobie skopiowałem stamtąd, Ctrl V, czyli skleiłem, powiększę teraz, żebyście widzieli i będę przerabiał to. Zobaczcie, że znak liczby mamy trzy przypadki. Jakie mamy liczby w ogóle? No.
Mamy ujemne, jakie jeszcze?
Dodatnie.
No i?
Ujemne.
No ujemne i co?
Dodatnie.
Dodatnie i? I? I zero, moi drodzy. Zero jest liczbą już ani ujemną, ani dodatnią. Zero jest zerem. Koniec, kropka, czyli mamy trzy przypadki. Czyli tutaj mamy, zobaczcie, nową liczbę nie będzie liczył, czyli niepotrzebna nam żadna zmienna, tylko jedna zmienna liczba i będziemy podawali podaj liczbę. Zostanie to wpisane tutaj, podaj liczbę do tej szufladki, do tej zmiennej. I tu warunek stawiamy taki. Jeżeli ta liczba jest mniejsza od zera, to tu nie ma żadnych obliczeń, zgadza się, bo on nie liczy, tylko ma powiedzieć, czy to jest liczba dodatnia, czy to jest liczba ujemna. Tutaj może nie nowa, tylko przerobimy na twoja liczba jest i tutaj nie ma żadnego wpisywania liczb, tylko ma wskazać, powiedzieć, przepraszam bardzo, powiedzieć, że twoja liczba jest ujemna. Zgadza się? I tutaj bez tego, tylko tak. Jeżeli liczba jest mniejsza od zera, to twoja liczba jest ujemna. Zgadza się? Następnie, moi drodzy, mamy tak zwany przypadek trzeci i to się zawsze może być czwarty, piąty. Wtedy jest tak zwany else if. Else if, gdzie dajemy warunek. Jeżeli liczba jest równa 0. Jeżeli jest 0, to ja teraz skopiuję to, Ctrl C i tutaj wstawię o tu w tym miejscu Ctrl V. Twoja liczba jest zerem. Twoja liczba jest zerem. I trzeci przypadek, w pozostałych, zobaczcie, zaczęliśmy od ujemnej przez 0. Pozostałe przypadki, czyli tak zwane else, else i oczywiście tutaj w programie, oj, przepraszam, nie tutaj w nowym wierszu, tutaj niech wpisze nam, dajemy Ctrl V, twoja liczba jest Dodatnia. Dodatnia.
Ale to nie rozumiem.
Słucham?
Nie rozumiem tego, czemu nie mogliśmy to zrobić w pierwszym projekcie, a czemu trzeba to było jeszcze raz napisać?
Ale zobacz, w pierwszym projekcie ja chciałem go zachować tam, że liczba to jest inny program.
A, o co chodzi?
Tutaj ma być jakby, skorzystałem z tego przerabiając po to, żeby utworzyć nowy program. Czyli jakby zabrałem kod i utworzyłem nowy.
A, okej.
I teraz zobaczcie, teraz naciskam tutaj, żeby... O, tu jest problem. No powiedzcie mi, jaki jest problem?
Twoja bo coś tam podaj liczbę, twoja liczba? Nie, bo coś tutaj, bo tak jakby tutaj ciągle jest twoja liczba. Tutaj coś jakby, a tam jest podaj liczbę i jakby to trochę nie zgadza się chyba.
No jest jakiś problem. Ja jeszcze czekam na to, że mi to rozwiążecie. No spróbujcie to rozwiązać, ten problem. W czym jest problem? Dlaczego on wyrzuca ten błąd? Zobaczcie. Mamy int liczba.
Proszę, ja wiem. Tam jak mamy cin, liczba, to powinna być twoja liczba.
Gdzie?
No, jak mamy cin, to tam jest liczba napisana, a tam powinna być twoja liczba.
Nie, zobacz, liczba.
A.
Int jest liczba. Widzisz? Jeżeli zaznaczę, to pokazuje mi wszędzie, gdzie jest liczba.
A.
Podaj liczbę.
Podaj twoją liczbę. Twoja.
No nie, to cokolwiek jest tutaj w cudzysłowie, to może być bla, bla, bla. I program tego nie czyta, on tylko po prostu wypisuje. Zobaczcie tu.
A.
Tu kliknę, mamy ten main, o tutaj skopiowałem, int main i tak dalej, a tutaj mamy tu. Widzicie, coś tutaj działa, czy nie? Co ja nie wziąłem? Widzicie, że bibliotek nie wziąłem?
Bo tam jest liczba i twoja, jakby to jest nowa liczba.
Nie, moi drodzy.
A, komentarz? A nie, chyba to nie.
Nie. Zobaczcie, czasami kopiując specjalnie to zrobiłem także. Zobaczcie, żebyście widzieli, że jak kopiujecie, to musi być tutaj iostream, tutaj nie miałem tego, nie było iostream, czyli poczekajcie, tutaj muszę cofnąć, bo nie w tym miejscu skleiłem, o tu musi być w tym miejscu. Nie zadeklarowałem żadnej biblioteki.
A jeszcze musi tak się robić komentarz.
To znaczy, jak skopiowałem tamto, to skopiowałem bez biblioteki i po prostu tego brakowało. Teraz zobaczcie, że jeżeli nacisnę, to wszystko działa. Podaj liczbę. Minus 90.
Twoja liczba jest ujemna. Idealnie. Uruchamiam. Podaj liczbę. 45. Twoja liczba jest dodatnia. Zgadza się. I jeszcze raz uruchamiam, podaję 0. Co wyskoczyło?
Twoja liczba jest dodatnia.
0 jest dodatnie?
No właśnie nie.
A dlaczego tak wyskoczyło? Moi drodzy, tu musi być, to musi być nie, nie, nie.
Bo jest else if liczba równa się.
Musi być tak jak tam. Tu jest tak zwane porównywanie, przypisanie, czyli nie jedno równa się, tylko dwa razy równa się. Jeżeli jest dwa razy równa się, tak jak w tym ćwiczeniu, które będziecie musieli zrobić, pokazuję już, proszę zobaczcie, tu widzicie temperatura dwa razy, czyli tak zwane tu jest przypisanie. I tak samo tutaj jest, że proszę bardzo, jest przypisania. A proszę bardzo, teraz zobaczcie, już kończymy. Daję 0. Twoja liczba jest zerem. A więc program zadziałał. Stopuję nagrywanie, stopuję tutaj i dam teraz stop.